Dziękujemy bardzo, wielkie brawa. Myślę, że o to ostatnie to możemy być spokojni. Zanim przekręcimy tutaj, zanim otworzymy ten most, chciałbym prosić młodych ratowników Mazurskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, których za chwilę tutaj zaprzysiężymy na moście, i pana Jarosława Srokę, dyrektora Biura Mazurskiego WOPR w Giżycku, który tę uroczystość dla nas poprowadzi. Prosimy.
Do ślubowania. Ja, ratownik Mazurskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, przyjmuję za swe godło niebieski krzyż i srebrną kotwicę.
Przyjmuję za swe godło niebieski krzyż i złotą kotwicę.
Przyrzekam sumiennie
Przyrzekam sumiennie
i w pełnym poczuciu odpowiedzialności moralnej
i w pełnym poczuciu odpowiedzialności moralnej
wypełniać swoje obowiązki społeczne.
wypełniać swoje obowiązki społeczne.
Dopóki zdrów będę,
Dopóki zdrów będę,
bez względu na pogodę,
bez względu na pogodę,
porę dnia i nocy,
porę dnia i nocy,
przez okres całego roku,
przez okres całego roku,
pośpieszę z pomocą ludziom,
pospieszę z pomocą ludziom,
którzy znaleźli się
którzy znaleźli się
w niebezpieczeństwie utraty życia w wodzie.
w niebezpieczeństwie utraty życia w wodzie.
Wszystkie swe siły i umiejętności
Wszystkie swe siły i umiejętności
wykorzystam dla zmniejszenia nieszczęśliwych wypadków,
wykorzystam dla zmniejszenia nieszczęśliwych wypadków,
nie zapominając, że od mojej postawy
nie zapominając, że od mojej postawy
zależne może być życie ludzkie.
zależne może być życie ludzkie.
Po ślubowaniu. Proszę ratowników o zejście z mostu. A do mnie poproszę pana starostę i pana komendanta Państwowej Straży Pożarnej. Za chwilę zostaną wręczone odznaki za zasługi dla pożarnictwa. W tym roku złotą odznaką została uhonorowana pani burmistrz Jolanta Piotrowska. Gorąco zapraszamy. Pani burmistrz, prosimy tutaj. Gorąco zapraszam pana zastępcę burmistrza Pawła Czacharowskiego.
Zapraszam pana Mariana Mieńkę, panią Lilianę Florkiewicz, kolegów ratowników z Mazurskiego WOPR-u, Mariusza Raubę, Adama Kowalewskiego i Piotra Gieczewskiego. A pana starostę i pana komendanta proszę o wręczenie odznaczeń.
Wow.
Najwyższa próbka 583.
No jestem pod wielkim wrażeniem, naprawdę.
Ależ mnie zaszczyt kopnął.
A ja nie wiedziałam, jestem tak zaskoczona.
No to o to chodzi.
Że złota odznaka, naprawdę, to wielkie wyróżnienie.
Srebrną już pani ma, pani burmistrz.
Jestem w posiadaniu srebrnej, tak.
Srebrnej, tak.
Gratuluję pani burmistrz.
Serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. Naprawdę jest to mobilizujące do tego, żeby wspierać dalej naszą straż pożarną.
Gratuluję. Gratuluję.
Panie burmistrzu, no coś niesamowitego.
No tak, jestem też
Wręczam medal.
Strażacki pierwszy.
jestem bardzo poruszony i przejęty. Dzięki Ci, panie starosto.
Gratuluję.
Miejmy nadzieję, że zasłużę.
Gratuluję, panie burmistrzu.
Dzięki, dzięki.
Marian Mieńka. Tak. Panie dyrektorze, gratuluję.
No, zawsze mówiłem ku chwale, to teraz chyba ku chwale świętego Floriana.
O, tak. Jutro właśnie będzie.
Gratuluję.
Gratuluję.
Dziękuję.
Pani naczelnik, gratuluję.
Bardzo dziękuję, czuję się naprawdę bardzo wyróżniona, bardzo serdecznie dziękuję.
Gratuluję.
Jest okazja ją teraz pogratulować. Wyróżniony.
Piotr Giczewski, tak. Pan starosta.
Gratuluję.
Pancerz mają.
Dziękuję. To są jakieś marzenia o powrocie do
Dziękujemy panu komendantowi, a pana
Gratuluję.
Ochotniczej Straży Pożarnej, także namawiam was.
starostę prosimy o pozostanie. Dziękujemy państwu.
Gratuluję panu.
Jeszcze. Brawo. Brawo.
Brawo.
Brawo.
Tak.
Jest. Chciał przyspieszyć swoich.
Tak,
No tacy niech zostaną.
Gratuluję.
Gratuluję. I jeszcze Kowalski.
Gratuluję.
Gratuluję. Dziękuję, panie starosto.
Panie starosto, proszę nie uciekać, zapraszamy do nas.
Proszę Państwa, ratownicy Mazurskiego WOPR-u w ubiegłym roku uczestniczyli w akcji przeciwpowodziowej, zostali odznaczeni. Proszę prezesa Mazurskiego WOPR-u Zbigniewa Kurowickiego do odznaczenia, a odznaczać będzie starosta pan Mirosław Drzezdrzewski.
To za co?
Podziękowanie za zaangażowanie, pracę i trud w czasie akcji przeciwpowodziowej. Na wniosek prezesa WOPR-u Województwa Świętokrzyskiego przyznajemy okolicznościowy medal Powódź 2010.
Gratuluję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy do nas ratowników, którzy w tej akcji uczestniczyli,
Ale pana, to ja razem wręczę teraz.
Tak, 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 proszę.
a pana prezesa prosimy o wręczenie.
Ale ja bardzo
Ratownicy Mariusz Raubo, Dariusz Luma, Adam Kowalewski i Krzysztof Mukosik. Panie prezesie, prosimy o wręczenie.
gratuluję, dziękuję za wspólną akcję ratowniczą. Walczyliśmy ostro. Myślę, że panie starosto,
Dziękuję. Gratulacje.
Darek to już pan Darek Luma, tu przejdziemy.
Proszę bardzo. Nie, tu już się ma, to już tak będzie następne.
Gratuluję, dziękuję za współpracę. Tu mamy kolegę, to akurat nie po kolei. Wiesz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
I to, dzięki bardzo.
Dziękujemy. To my dziękujemy za to, co robicie.
Dziękujemy i oddajemy głos prowadzącemu.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze wielkie brawa, wielkie gratulacje dla nagrodzonych ratowników i dla wszystkich ratowników, bo to oni przecież czuwają przez cały sezon i nie tylko nad bezpieczeństwem na Wielkich Jeziorach Mazurskich, również tutaj w okolicach Giżycka. Słuchajcie, to ten moment chyba już nadszedł, abyśmy otworzyli most obrotowy nad kanałem Łuczańskim. Wielkie otwarcie sezonu 2011 w ramach wspaniałej majówki w Giżycku. Pani burmistrz wraz ze specjalnymi gośćmi dokona tego pierwszego obrotu. Tutaj muszą być zachowane procedury. Zapewne wszyscy mieszkańcy Giżycka wiedzą, a przyjezdni dowiedzą się teraz, że ten most można, normalnie otwiera się go jednoosobowo, ale dzisiaj szczególna okazja. A więc zaproszeni goście i wielkie, wielkie brawa. Będą zmiany chyba jeszcze, tak? Czy nie będą zmiany? Będą zmiany, każdy będzie miał swój udział w wielkim otwarciu. Stutonowe przęsło, tak pożyteczne dla wszystkich wodniaków w całym sezonie.
Tak, tak, tak. Wielkie brawa, wielkie, wielkie brawa, naprawdę. No i taki jeszcze jeden mały akcencik, aby to otwarcie było pełne. Symboliczne odpalenie zielonego światła dla wszystkich wodniaków. Prosimy pana dyrektora Urzędu Żeglugi Śródlądowej Tadeusza Zdanowicza o symboliczne odpalenie zielonego światła, bo zapewne widzicie, że takie sygnalizatory są w tym roku przygotowane. Jeżeli jesteśmy gotowi? Gotowi. Proszę bardzo, światło odpalone, wielkie brawa.